Tatrzański symboliczny cmentarz pod Osterwą na Słowacji. Góry są ogromną miłością wielu ludzi. Jedni wyjeżdżają w nie rekreacyjnie, inni organizują wyprawy trekkingowe, a są i tacy, dla których wspinaczka jest sensem życia. Taternicy, alpiniści i himalaiści są narażeni na ogromne niebezpieczeństwo i niejednokrotnie ocierają się o śmierć. Niektórzy pozostają w nich już na zawsze. Dzisiaj zaplanowałam, że odwiedzę takie miejsce i oddam cześć osobom, które pozostały w nich na zawsze. To Tatrzański symboliczny cmentarz położony na zachodnich stokach Osterwy w Dolinie Mięguszowieckiej, blisko Popradzkiego Jeziora na Słowacji. Wypadki są tragiczną, ale i nieodłączną częścią aktywności w górach. Gdy ludzie giną na skutek niezależnych od nas sytuacji, lawiny, załamania pogody, obrywu seraka, czy nawet upadku spowodowanego własnym błędem, jesteśmy w stanie to zrozumieć. Nie wszyscy wychodzący na szlak powracają. To taki cień błądzący gdzieś poza ekscytacją i satysfakcją z kolejnych wypraw. W góry nie wychodzi się z myślą o śmierci, ale ona także tam mieszka. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku narodziła się idea stworzenia kolebki zadumy, miejsca, które upamiętni wszystkie ofiary gór, zwłaszcza Tatr. Projekt powstania symbolicznego cmentarza wysunął czeski taternik, narciarz i malarz Otokar Staffel. Miejsce na cmentarz zostało wybrane w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Dwa lata później powstała murowana kapliczka projektu Roberta Wosiki. Zamontowano tablice rozmieszczone wcześniej w różnych rejonach Tatr. Tatrzański cmentarz symboliczny pod Osterwą, dawniej symboliczny cmentarz ofiar Tatr, został otwarty jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W tym wyjątkowym miejscu umieszczono sześćdziesiąt malowanych drewnianych krzyży wykonanych przez rzeźbiarza ze wsi Dietwa, Józefa Fekiacza Szumniego i jego młodszego brata Jana.
Tradycja symbolicznego pożegnania głęboko wrosła w świadomość miłośników gór. Z otoczenia limb, skał i kosodrzewiny wyłaniają się drewniane krzyże i pamiątkowe tablice. Tradycja wspominania ofiar Tatr zakorzeniła się jednak najbardziej właśnie na cmentarzu położonym na zachodnich stokach Osterwy w Tatrach Wysokich. Tu pamięć o ludziach gór pozostaje wieczna. Motto cmentarza: umarłym na pamiątkę, żyjącym ku przestrodze. Cmentarz ma charakter symboliczny. Nie znajdują się tutaj pogrzebane ciała, ale żywa pamięć o ofiarach gór, nie tylko Tatr. Na tablicach Tatrzańskiego Cmentarza Symbolicznego można odnaleźć nazwiska między innymi Klemensa Bachledy, Mieczysława Karłowicza, Wiesława Stanisławskiego, Jana Długosza, Wawrzyńca Żuławskiego. Są tutaj także tablice wybitnych himalaistów, alpinistów i taterników Jerzego Kukuczki, Piotra Morawskiego czy Wandy Rutkiewicz. Wawrzyniec Żuławski znany był w świecie ludzi gór ze słynnej sekwencji: przyjaciela nie zostawia się w górach, nawet wtedy, gdy jest bryłą lodu. Wawa zginął w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku podczas akcji ratunkowej na Mont Blanc d'Itaki. W sumie na cmentarzu zgromadzono i powieszono prawie trzysta tablic. Po Słowakach drugą grupę stanowią Polacy. Warto w drodze nad Popradzki Staw lub Rysy zatrzymać się na dłuższą chwilę, pomyśleć o tych, co przed nami chodzili w góry, pomodlić się za nich, przypomnieć sobie, jacy jesteśmy mali. Nad cmentarzem, niczym gigantyczne zwieńczenie sanktuarium, strzelają w niebo iglice Osterwy. Wokół szumią delikatnie limby. Czasami nawet ten szum cichnie i wtedy łatwiej zrozumieć, co znaczy cmentarna cisza. Ale tu nawet taka cisza jest piękna, jak to w górach. Trudno sobie wyobrazić lepsze miejsce dla tych, co tutaj leżą. Moją wycieczkę zakończę nad Popradzkim Stawem, aby spojrzeć na Osterwę z innej perspektywy. To była piękna, wzruszająca wycieczka do kolebki zadumy. Umarłym na pamiątkę, żyjącym ku przestrodze.